I jak ci poszło?
Nie wiem, chyba dobrze. A u ciebie jak tam?
Drugi termin. Ale skoro masz wolny wieczór, to może wpadłbyś do mnie na nowe mieszkanie?
Wiesz co? Wyślij mi SMS-em adres, wpadnę wieczorem. Aktualnie mam trudnego case'a w pracy. Sorka za spóźnienie.
Dziewczyna.
No, wiesz, jak to jest.
Panowie, mam dla was dwa zadanka. Pierwsze to szybka akcja. Musicie wymusić haracz od Płaskiego. Nie zapłacił za ostatni towar. Załatwcie to. Drugie zadanko natomiast jest poważniejsze. Panowie, trafiła nam się gruba ryba. Właśnie przyszedł nowy towar. Mamy to zanieść jednemu ze studenciaków trzeciego roku.
Ten zapach. Towar najwyższej jakości.
To dla całego roku?
Nie, to zamówienie dla jednego klienta.
Więc powiadasz, szefie, że to rozwiąże jego problem?
Jestem o tym przekonany. O miejscu i czasie transakcji dowiemy się jutro. Rozpoznacie klienta, przynosząc połówkę.
To może od razu 07.
Nie taką połówkę, gamonie. Nie oglądaliście nigdy filmów gangsterskich? No. To teraz możecie spieprzać.
Który z nas chodzi?
Kamień, papier, nożyce?
Okej.
A! Stoisz na czatach.
Wiesz, koledzy naoglądali się MMA, no i...
To co, keps?
Co?
Wiem, że spóźniłem się na spotkanie z szefem, ale coś mi ominęło?
O co ci konkretnie chodzi?
No wiesz, ta akcja z płaskim.
Mieliśmy ostatnio problem ze ściągalnością opłat. Postanowiliśmy skonkretyzować nasze działania. Zgadnij, czyj to był pomysł.
Nie bardzo mi się to podoba.
Wiesz, wypływamy na szerokie wody. Musimy skonkretyzować nasze działania. Inaczej konkurencja nas pochłonie.
Jak tak dalej pójdzie, to ja się tu nie widzę.
Że co?
Coraz bardziej mam wrażenie, że idziemy w złą stronę.
Pamiętasz, jak byłeś na pierwszym roku? Zero kumpli, zero dziewczyn, zero alko, cały semestr na warunkach. A teraz co? Masz Karolinę, pan inżynier. Za niedługo pewnie magister. O co ci chodzi? Nie przeczytasz?
To pewnie moja, nieważne.
Mordo, aleśmy wklepali temu płaskoziemskiemu typowi.
O, dokładnie. Zapamięta to na lata. Będzie to wspominał przy każdym smażonym naleśniku.
I przy każdej wypitej sojowej flat white.
Stary, ale czemu sojowej?
Nie wiem, tak jakoś mi się skojarzyło, wiesz, sojowa, płaskoziemce, te sprawy.
A, no w sumie to się dodaje.
O, już jesteś.
Skarbie?
Tak?
Skąd to masz?
A, to. Wiesz co, zamówiłam sobie taką przesyłkę i kurier ma mnie poznać po tej połówce.
To są ściągi na wszystkie twoje egzaminy. Od jak dawna ściągasz?
Ale o co ci chodzi? Przecież dzisiaj wszyscy ściągają. Ty też ściągałeś.
Dawniej, ale teraz dla mnie to jest kwestia dobrego smaku.
Smaku?
Tak, smaku.
Wiesz co, nieważne. Jutro mam egzamin, proszę cię, daj mi to.
Nie mogę.
Jeśli mi tego nie dasz, z nami koniec.
No, widzę, że uzyskał pan stopień inżyniera.
Tak, dokładnie.
Co, nie chciało się robić magisterki. No dobrze. Czy ma pan jakieś doświadczenie w branży handlowej?